Witamy po raz ósmy w Ligocie Pięknej na Zadyszce Wiszeńskiej. Jak widzimy, pogoda nam dopisuje wspaniale. Ponoć nie ma złej pogody, tylko czasami jest zły strój do tego wydarzenia. Wydarzenie gromadziło dzisiaj ponad stu czterdziestu biegaczy. Jesteśmy tym zafascynowani. Powiem szczerze, że obawiałem się, że ta pogoda wystraszy bardzo wielu, a okazało się, że to są fanatycy biegu, dla których niezorganizowanie tego wydarzenia byłoby większą karą niż to, że biorą w nim udział i z radością przybiegają na metę. Ja im serdecznie wszystkim gratuluję, podziwiam i cieszę się, że spełniliśmy oczekiwania wszystkich tych, którzy dzisiaj są na mecie.
Chyba widzieliśmy wszyscy, każdy zmęczony, błoto na trasie, deszcz leje nieustannie, nie przestaje. E, warunki typowo terenowe, pa, można być Armagedon, prawie jak wrocławski. Także, ale to cieszy biegacza, tym się bawimy, wszyscy zadowoleni. Wiśnia pierwszy raz, tak w sumie z przypadku dzisiaj się zapisałem. Jechać, nie jechać, rodzina mówi, gdzie ty jedziesz, prawda, w takie warunki. No ale my się tym cieszymy, tak? Także zdecydowałem się, po południu jeszcze mecz do sędziowania i sobota na sportowo.
Trasa była bardzo ciężka, wymagająca, ale jak ktoś jest przygotowany do, do takiej trasy, to nie ma żadnego problemu. Po prostu trzeba trenować i żadnego problemu nie ma. Były kałuże, były błota, były przeszkody różne. Także było ciężko, ale jak ktoś jest przygotowany, to nie ma problemu żadnego. No, jestem bardzo zadowolony z czasu, mimo swojego wieku, jestem bardzo zadowolony z czasu. Myślę, że chyba jestem pierwszy w M pięćdziesiąt.
Przyjechałem z Wrocławia i e, jestem z e, Artemisu, K S Artemis Wrocław. To jest bardziej drużyna, e, w której e, są biegacze czy inni e, rowerzyści, którzy startują na orientację głównie. Czyli wszelkie maści biegi, e, rajdy na orientację, rowerowa jazda na orientację. No ale też biegamy w takich biegach jak tutaj, ulicznych czy terenowych. No, także fajny bieg. Dobra pogoda, bo nie jest zbyt gorąco. W sam raz tak te trzynaście czternaście stopni do biegania. Tylko deszcz za duży, bo trochę kałuży się porobiło, <laughs> więc było takie grząskie bieganie trochę w pewnych miejscach. No ale ogólnie bardzo fajnie. Tutaj w Ligocie, czy tutaj w tej wiśnieńskiej dyszce to pierwszy raz akurat. Pozdrawiam e, całą swoją rodzinę, żonę, dzieci, e, mamę, tatę, teściową, teścia <laughs> e, i wszystkich, e, całe środowisko biegaczy tutaj i organizatorów w podziękowaniu za fajną imprezę.
Także cieszymy się bardzo, pogoda jest zarąbista. Im trudniej, tym weselej, tym radośniej, tym większa walka o przetrwanie, przeżycie i dla niepełnosprawnego chłopczyka dzisiaj biegamy. Dyszka z każdej opłaty startowej idzie dla niego. Bardzo się cieszę, bo wczoraj na Facebooku zrobili jakieś szpilki za dwa złote. My jesteśmy lepsi. Wisznia mała, nie ligota piękna górą. Trasa ciężka, bardzo ciężka, gorzej niż Rangamedon. Mój pierwszy bieg to Rangamedon, a tutaj było X X L Rangamedon. Pełno błota po kolana, pełno drzewa po kolana i wszystkiego, wszystkiego, co, co jest potrzebne do walki, do przetrwania. To my, <laughs> biegacze. Dziękuję.
Jesteś na późno.
Ale mi się udało zająć trzecie miejsce Open. I kolega piąty chyba był.
Byłem piąty, tak. Próbowałem kolegę dorwać, ale zabrakło sił w nogach.
Dzisiaj bardziej zawody typu Runmageddon, a nie biegi przełajowe, ale... Taki urok w Ligocie, rok temu chyba też padało, z tego co pamiętam.
Była walka.
No, można sprawdzić potem.
Ja to jestem ogólnie pierwszy raz. Chwalę trasę, choć była dzisiaj akurat ciężko po tym błocie i tak dalej.
Oj, bardzo ciężko.
Ale fajny trening przed innymi biegami, prawda?
Dokładnie.
Jest to mój ósmy bieg, jestem zawsze. Dopóki będę mógł, to będę biegał. Dzisiaj było fantastycznie błotnie. Tego nam trzeba w tym życiu, żeby poczuć trochę, a nie tylko, żeby było pięknie, wspania- pięknie i wspaniale. Także soczyste życie, brawo dla organizatorów, że, że się nie przelękli, że zorganizowali, bo myślę, że było naprawdę warto.